Czołem! Marek nagrywał vlogi z Turcji. Potem była długa cisza na naszym kanale. Musieliśmy trochę się z tą Turcją uporać i rozliczyć, bo to nie był dla nas najłatwiejszy czas. A potem wpadliśmy w wir pracy. No i trochę nie wiedzieliśmy, jak kręcić te filmy A S M R, które były przed Turcją, bo taki mieliśmy pomysł na ten kanał. Ale teraz robimy takie prace, które mm, no są po prostu za głośne i nie ma szybkiego efektu, więc w takiej formie A S M R nie bardzo je widzimy. No i trochę nie wiedzieliśmy, jak się zabrać do tego filmowania. No i pomyślałam sobie, po prostu nagram cokolwiek. <laughs> Dzisiejszy dzień. No i nagra-, nagrywam dla Was. Słuchajcie, dzisiaj po prostu jestem w ogródku. Wsiewam warzywa. Jest końcówka maja, dwudziesty pierwszy maj, więc jest bardzo późno na tę pracę. Powinnam to zrobić dużo wcześniej, ale nie dałam rady. I niech mnie dundel świśnie. Po prostu nie zrobiłam tego. No i tyle. Niech mnie rozlicza i kamienuje kto chce, po prostu robię to dzisiaj. Mm, wsiałam marchew, yy, sadziłam trochę yy, sadzonek yy, selerów, porów, yy, fasolki szparagowej, yy, kilka ogórków, żebyśmy mieli już wcześniejsze, wcześniej niż te, które zaraz wysieję z nasion, znaczy zaraz, w najbliższym czasie. Yy, pory, już chyba mówiłam pory. No i, yy, i co? I słuchajcie, yy, no nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli, po prostu. W tym roku mm, zaczęłam od kwiatów, bo to było dla mnie ważne i zajęłam się y, rabatami. Y, Chciałam je doprowadzić do porządku, chciałam poprzesadzać kwiaty, w końcu y, kolorystycznie je poukładać tak, jak, y, tak jakbym chciała, bo wcześniej miałam tak powsadzane trochę na chybił trafił, nie do końca wiedząc, które, które kwiaty są jakie, dostając je y, tam z różnych źródeł, więc teraz sobie trochę to posegregowałam i, i ułożyłam te rabaty. No i zajęło mi to sporo czasu, potem były jakieś tam inne rzeczy, egzaminy moje, Mariolki. Mariola, nasza córa czternastoletnia, jest w edukacji domowej, ja y, kończę y, też szkołę w tym roku y, kolejną i no i po prostu się to wszystko tak zbiegło.
Jak zakładaliśmy ten ogród, który w tej chwili ma dziesięć arów około, to byliśmy bardzo najarani na permakulturę. No ale popełniliśmy taki duży błąd, że chcieliśmy od razu zrobić duży permakulturowy ogród, nie mając doświadczenia w tym. No i potem się okazało, że, że tak się nie da, że trzeba naprawdę sobie robić to małymi e, krokami, uczyć się tego i dopiero wtedy powiększać ten ogród. No chyba, że ktoś ma doświadczenie, no to wtedy okej. No ale my tego doświadczenia permakulturowego nie mieliśmy i w ogrodzie też nie jakieś szczególne. W związku z tym popełniliśmy sporo błędów, które kosztowały nas mnóstwo pracy. Zraziliśmy się totalnie do permakultury, no i żeby doprowadzić tą ziemię do jakiegoś takiego względnego użytkowania pod kątem odchwaszczenia, bo to po prostu był nieużytek rolny, to zdecydowaliśmy się na taką uprawę konwencjonalną, w której pomagał nam sąsiad. I on sobie świetnie radził z tymi dziesięcioma arami, natomiast dużo z, tej, z tego ogrodu po prostu marnowało się jedzenia, bo, bo to było za dużo i też jak się samemu przy tym nie chodzi, to człowiek nie do końca wie, co tam rośnie i kiedy to zbierać, więc w tym roku zdecydowałam się zmniejszyć ten obszar, który podlega uprawie, chociaż i tak mam truskawki na takich dwóch dużych tarasach, później Wam pokażę, jak to wygląda ten ogród, więc on i tak jest duży, ale tą część, którą po prostu obsiewam w formie takich prostych grządek, to to, to zmniejszyłam do takiego standardowego prostokąta, nie wiem, dziesięć na dziesięć albo coś takiego, sto metrów kwadratowych może tutaj będę miała do obrobienia, więc tak spokojnie. No i chciałabym wrócić pomału do tej permakultury, bo goła ziemia bardzo mnie jakoś tak boli, ale chcę to zrobić stopniowo, żeby sobie po prostu nie przysporzyć znowu za dużo pracy. To, co mogę zrobić, to po prostu wsiałam w gołą ziemię i jak mi wykiełkują już te na tych grządkach te nasiona i będę widziała po prostu dokładnie, gdzie są grządki, to sobie zacznę ścielić. A teraz na razie pewnie przyniosę słomę do ogrodu, bo mam z zeszłego roku słomę, która nie, nie widziała deszczu, więc ona po deszczu wykiełkuje na pewno. No i tak na dobrą sprawę nie wiem, czy ona mi się będzie w tym roku nadawała do użycia. Zobaczę, jak się będzie zachowywała. No jeszcze jest opcja pościelenia skoszoną trawą. Robię to w rabatach i to mi się całkiem sprawdza. No ale na pewno będę chciała jakoś z tą ziemią tutaj <laughs> trochę bardziej współpracować, żeby ona tak nie wietrzała.
No i co? Słuchajcie, jak macie ochotę nam towarzyszyć, to zapraszamy do naszego świata. Możecie zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z filmami. Myślę, że po prostu będziemy nagrywali takie, e, takie vlogi z naszej codzienności. Dużo się teraz dzieje, prac różnych e, na podwórku, szczególnie remontowych. Marek przygotowuje e, dom chleba, robi remont, więc to też w sumie jest może całkiem ciekawe dla, dla niektórych. Wiem, że część z Was kibicuje nam na Instagramie, także może spróbuję zrobić z tego jakiś filmik, chociaż nie mam za dużo materiałów archiwalnych z tego, ale no pokażę najwyżej to, co robimy teraz. No i myślę, że takie rzeczy będą się tutaj pojawiały. Po prostu taka codzienność na, na gospodarstwie. No i tyle, zapraszam. Subskrybujcie, lajkujcie i te sprawy. No to już mamy, już ma, widać mnie? Tu już mamy ze sobą te pierwsze koty, zapłoty. Gadam do szkiełka, to już nie jest ze mną najlepiej.